Zaraz przygotuję coś fajnego. Najpierw trzeba dodać mąkę. A potem jabłko. Nie mogłam się oprzeć, musiałam spróbować. Teraz trzeba wbić jajka. Dodam pachnących truskawek i posypkę. Jeszcze krewetki. Skropię sosem czekoladowym, zaleję mlekiem i Coca-Colą. O, brokuły! Racja, tak było w przepisie. Co się dzieje? Dlaczego nic mi nie wychodzi? Wszystko w porządku? Co się stało? Jestem bardzo głodna, nie udało mi się nic przygotować. Chwileczkę, wiem co zrobić. Ogłaszam kulinarny challenge. gdzie my jesteśmy? Co się dzieje? Jesteście na kanale Du Challenge. Przygotujcie się, będzie wesoło. Co ci przygotować, kochana? Ech, ceutko. Dobrze, prościzna. Z czego to się robi? Nie z czego, a z kogo. Paige prosi o łódko z kurczaka. Znam świetny przepis na kurczaka faszerowanego warzywami. To zdrowe i bardzo smaczne danie. Jego sekretem jest to, że im więcej warzyw dolasz, tym będzie smaczniejsze. Trzeba wszystko umyć. Pokroić na małe kawałki, a potem nadziać tym kurczaka. To jest najbardziej odpowiedzialna część. Wszystkie warzywa chowam do środka kurczaka. Właśnie tam się upieką. W naczyniu do zapiekania umieszczam również ziemniaki i marchewkę. Co za wspaniałe danie mi wyszło. Teraz wstawiam to wszystko do dobrze rozgrzanego piekarnika. I czekam aż kurczak będzie gotowy. Nie lubię takiego kurczaka. Kurczak z KFC to co innego. Zrobię go na ostro z tabasko i panierką z Cheetosów. Jaka mała buteleczka. Już się skończyła. Teraz obtoczę łódko z kurczaka w panierce. Najważniejsze to dobrze potrząsnąć paczką, żeby chrupki przykleiły się z każdej strony. A teraz przekładam kurczaka na blachę. E, co się dzieje? Kurczaka na początek trzeba porządnie rozbić. Jak najmocniej, żeby był soczysty i miękki. No, teraz można działać dalej. Na patelnię wlewam olej i smażę filet z obu stron. Ach, jakie to będzie pyszne! Zobaczymy, kto poradzi sobie najlepiej. Co za aromat! Spójrzcie na te faszerowane arcydzieło. Babcia spisała się na medal. Przed podaniem smaruję kurczaka masłem, żeby skórka nabrała blasku. Jak pachnie, chcę to zjeść! Spadaj stąd, to dla Paige. Pilnuj swojego kurczaka. I właśnie to zrobię. Myślę, że nóżki wyszły elegancko. Ojej! Ben chyba przesadził z stabasko. Masakra! Ale mój kurczak już jest gotowy! Można serwować. Włożę łódka do kubełka z KFC, żeby wyglądały jak prawdziwe. Ja też mam prawie wszystko gotowe. Dodam tylko kilka detali, żeby wyglądało jeszcze bardziej apetycznie. Tylko spójrzcie na to wykwintne danie. Smacznego. Da, da. Lepiej skosztuj mojego kurczaczka w nosiu. Jakie ciekawe dania wam wyszły. Od którego zacząć? Chyba od tego. Nawet jest tutaj jakiś sos, ale fajnie. Pachnie całkiem apetycznie. Co by tu powiedzieć? To jest dobre, podoba mi się. A teraz spróbuję. Nóżek z KFC! Ojej, wyglądają, jakby je dostarczyli prosto z okalu. Mmm, są takie ostre! Ratunku! Co mam robić? Muszę to szybko czymś zagryźć. Uff, pomogło. Mmm, jaki soczysty. To najlepszy kurczak na świecie. Wybrałam zwycięzcę tej rundy. Hurra, wygrałam! Wiedziałam, że wnusia wyróżni moje danie. Czym teraz na karmie page? Chcę lody! W kilku smakach. Da się zrobić? Co, lody? Jak się je robi? Nie wiem, babciu, poszukam w internecie. A ja poszperam w mojej książce z przepisami. Amatorzy, lody robi się ze śmietany, a żeby uzyskać różne smaki, na początek trzeba przelać śmietankę do oddzielnych misek. Pierwsze lody będą truskawkowe. Owoce dodaję do śmietany i włączam sprzęt. Blender rozgniecie truskawki, ubije śmietankę na gęstą pianę i masa nabierze pięknego odcienia. Te lody będą zielone, dodam do nich kiwi. Teraz dodam borówki, żeby lody były niebieskie. Jakie ładne. Chyba nie mam żadnego przepisu na lody, ale zaraz coś wymyślę. Myśl, babciu myśl! Wiem, zrobię lody w foremkach do lodu. Do każdej wkładam owoc, a następnie zalewam mlekiem. Powinno wszystko równo przykryć. W każdym dołku umieszczę patyczek. Dzięki temu łatwiej będzie wyjąć loda z foremki i go jeść. Pozostaje tylko włożyć lody do zamrażarki i czekać, aż mleko zamarznie. Będzie troszkę czekania, ale na pewno warto. No, wreszcie znalazłem. Czytelny i łatwy przepis z TikToka. Yeah. Mam tu wszystko, czego potrzebuję do zrobienia lodów. Yeah. Dodam też coś od siebie, żeby były jeszcze bardziej smaczniejsze niż te z przepisu. Do jednego woreczka wsypię M&M's i wlewam mleko. Do drugiego wsypię kostki lodu. Włożę też gotową mieszankę do robienia lodów. A na wierzchu układam jeszcze więcej kostek lodu. Zamykam woreczek i porządnie nim trzęsę. Fajnie brzmi, co? Co to za dźwięki? Testuję przepis z TikToka, babciu. Przyłącz się do mnie. Co się z nimi dzieje? Dobra, niech się bawią. Rosną moje szanse na wygraną. Teraz muszę rozdrobnić kawałek suchego lodu. Będzie tyle pary, że szok. Co się dzieje? Skąd tak wieje mrozę? To wszystko Betty i jej wykwintna kuchnia. Hm? Jak słusznie zauważyłeś, Ben, gotuję tylko wykwintnie. Jeszcze nie skończyłam. Do każdej miski trzeba dodać kawałek lodu. Krem zastygnie i powstanie gęsta masa, z której uformuję kulki. Już zauważyliście, że moje lody wyglądają dokładnie tak jak na rysunku Page. To chyba coś znaczy. A teraz pozostaje tylko udekorować kulki truskawkami, kolorowymi posypkami i kropelkami sosu czekoladowego. Gotowe! Babcine lody też są gotowe. Może nie jest to wykwintne danie, ale spójrzcie na te urocze słodkie maluszki. Ciekawe, czy mnie się udało. Tak! Jest dobrze! Można próbować. Ojej, jak odjazdowo! Co to? Czy ja muszę jeść prosto z woreczka? No dobra. Wygląda średnio, ale smakuje całkiem nieźle. Jakie dziwne lody. Pierwszy raz takie widzę. To tylko truskawki pokryte lodem. Ktoś zapomniał o cukrze? No w końcu do was dotarłam. Te lody są wręcz niesamowite. O tak, najpyszniejsze, najśliczniejsze, najlepsze na świecie lody. Takie jak sobie wymarzyłam. Ostrożnie page. Jeśli zjesz za dużo lodów na raz możesz zamarznąć. Ale chyba ma gdzieś moje rady. Na najlepsze! Słyszeliście? Moje lody są najlepsze. Wygrałam. Bohaterowie z napięciem oczekują kolejnego wyzwania. Tym razem Paige chce zjeść... E, poproszę o makaron z serem. i Jak najwięcej sera, bardzo go lubię. Nie ma problemu. Zrobię tak, jak lubisz. Tyle tylko, że w restauracjach nie podają makaronu z serem. Będzie wykwintnie. Potrzebuję dobrej jakości makaronu. Musi być al dente. Odmierzam czas. Jak ty się wyrażasz, młoda damo? O Boże, co ty robisz? Nie można łamać makaronu. A jak niby mam go ugotować? Nie mieści się w garnku. O, prawie zapomniałam o czasie. Trzeba nastawić budzik. A żeby nie tracić czasu, porobię trochę na drutach. A ja co mam robić? Nie wiem, jak gotować makaron. Na opakowaniu powinna być instrukcja. Dobra, garnek, wsypać i gotowe. Ale brzmi logicznie. No dobra. No to wysypuję makaron do garnka. Ile tego jest? I gotowe. Ups, to było niechcący. Teraz trzeba pomieszać, żeby makaron się nie skleił. Gotowe. Pozostaje tylko odcedzić i przełożyć makaron na talerz. to za dźwięk? O, makaron się ugotował. Dobrze, babcia odkłada na bok swoje robótki i przystępuje do... Jak to się mówi? Serwowania. Tak, babci przyda się porządny kawałek sera. Ja i Paige uwielbiamy makaron z chitosami. To nasz ulubiony przepis. Rozgniotę chrupki w drobny mak i wsypię prosto do ugotowanego makaronu. A potem dobrze wymieszam. Babciu, ty co, przysnęłaś? O, ch chyba tak, ale nie szkodzi. Paige prosiła przecież o dużo sera. Mój klejnot. Francuski ser z niebieską pleśnią. Rewelacja. Co może być lepszego? O matko, co to za smród? Zaraz wymiotuję. Wiecie o serach? To wykwintny przysmak spożywany w elitarnych kręgach. Doskonale komponuje się z makaronem. Chodzi nie tylko o smak, nada mu również wspaniałego koloru. Do tego świeże krewetki z południowych włoskich musz i pomidorki koktajlowe dla dopełnienia dania. Też mi coś, nic nie smakuje lepiej niż zwykły makaron z serem. Palce lizać! Ja też mam wspaniały makaron z serem, i to sami, aż ślinka cieknie. Nie mogę się doczekać, kiedy Paige tego spróbuje. Ojej, jak tu ciekawie! Od czego mam zacząć? Niech będzie ta porcja? Bardzo lubię ser. Ojej, co to? Babciu chyba zostawiłaś coś w moim talerzu? Wełniane nitki w przeciwieństwie do makaronu nie są jadalne. Mam bardzo dziwny zapach. Czym to jest? I dlaczego jest zielone? Nigdy czegoś takiego nie widziałam. No dobra, spróbuję. Och, masakra! To jest to obrzydliwe. Chcecie mnie otruć! To najgorszy makaron, jaki kiedykolwiek jadłam. Mam nadzieję, że to będzie lepsze. Ojej, smakuje jak titasy! Podoba mi się. Jakie to pyszne. Ten makaron wygrywa. Hurra, Paige, wiedziałem, że ci się spodoba. Wygrałem. Podobał ci się filmik? No to pospiesz się i subskrybuj kanał. Znajdziesz tu jeszcze więcej nietypowych wyzwań, zabawnych historii i śmiesznych postaci. Do zobaczenia wkrótce na Do Challenge. Pa, pa.